Teraz Wam pokażę ostatnią przesyłkę, jaką dostałem. Ona dosyć długo u mnie już była schowana. Dzisiaj postanowiłem zrobić już otwarcie ich. Pokażę Wam, jak ona oryginalnie wyglądała, co dość mnie zaskoczyło. Dość duży karton, a w środku jest osiem czy dziewięć boosterków. I na takiej tacce mm, wysypane boosterki, <laughs> jak poczęstunek taki, ale żadnych folii bąbelkowych ani zabezpieczeń. Mm, od różnych dostawców zamawiam i też różnie są pakowane. Jedne lepiej, jedne gorzej. Tutaj mamy w takim, na takiej tacce, to trochę mnie rozbawiło. Dzisiaj nie otworzymy wszystkiego z tego, ale na pewno zrobimy sobie sto pięćdziesiąt jeden i Shiny Treasure E X, a w innym odcinku otworzymy sobie japońskie karty, które są tam, cztery boosterki. A dzisiaj sobie zrobimy zestawienie japońskie kontra koreańskie. I teraz sobie spojrzałem w zamówieniu, koreańskie to są z tyłu, koreańskie mają jeszcze w tle taki czerwony pasek. I to będą koreańskie, a będziemy widzieć na pewno po tyle kart, bo na tyle kart japońskie są inne. Także zrobimy sobie tak. Koreańskie na lewo i japońskie na prawo. I ok. Teraz sobie zrobimy tak, że najpierw sobie otworzymy sto pięćdziesiąt jeden i zobaczymy pierwsze, tak jak mówiłem, to są koreańskie, a przekonamy się o tym na pewno po tyle ich. One mają taki sam tył jak angielskie karty, a japońskie mają inne. I tak będzie. Tak, to są japońskie, koreańskie, tak jak mówiłem. I lecimy sobie bez przekładania. Magikarp pierwszy leci. Wyostrzymy sobie dobrze tutaj, żeby też ta jakość była fajna. Charmander, nie pamiętam. Snorlax. I zobaczymy holo i holo. I to na tyle. Holo. Bez dropu i japońskie. I to można już się przekonać po tym, że mówiłem prawdę.
Japońskie z takim tyłem. Zobaczymy, jak tutaj poleci sobie japońskie, które lepiej dropią. Dzisiaj się o tym przekonamy. I tutaj mamy Master Ball. To jest właśnie, widać nawet jak się mienią. Executor. O, jest i dropik w sto pięćdziesiąt jeden japońskie Mew w wersji E X. To będzie fajna, bardzo rzadka karta. Także może być fajne tam jej price. I tutaj jest jakiś rata. Ale jest miał, czyli jeden zero, czy miał Mew. jeden zero dla japońskich. I teraz Shiny Treasure E X koreańskie. Tutaj jest gwarantowany drop, czyli jakaś S R K. Czyli na pewno może to być jakiś E X-ik. Tam za każdym razem trafiałem, czasami nawet Special Illustration Rarkę. I lecimy. Koreańskie, zgadza się. Tutaj będzie dziesięć kart. I monkey, i cukierek. Powtarzają się te karty, miałem już je. Teraz trochę nam się zoom pogorszył. I holo, i X. I to będzie na tyle, ale tak jak mówiłem, one są gwarantowane. Więc tutaj będziemy się spodziewać w jednych i drugich E X-a, ale czy gdzieś odda, czy w japońskich może odda, jak lepiej dropią, jakaś Illustration Rarka, czy Special Illustration Rarka. I teraz też Shiny Treasure E X japońskie, zgadza się tył. I lecimy sobie już bez zastanawiania się dłuższego. O, to samo. To jest Shiny, typowy po tym właśnie tle. Też jest rzadką kartą. Także tu już oddaję nieźle. E, czy to jest Greninja?
I to jest E X. I czy może będzie jeszcze jakaś illustration? Rare. Nie. Tu by można było przełożyć z trzy karty, ale robiliśmy bez przekładki. Także pokażemy jeszcze drop. Oceniam dużo lepiej. Japońskie dzisiaj wygrały, ponieważ oprócz E X-a jest Shiny. To z japońskich wam pokażę. Z japońskich to był i znowu zoomik, znowu zoomik, znowu zoomik, na mnie zoomi. Tak, Mew, ten Shiny i X to będzie japońskie. A tutaj oprócz holo był jeszcze taki E X w Shiny. To będzie takie coś. I to na tyle. To no tam jeszcze był Master, to też Master Ball też jest y, jakimś tam dropikiem. Także łapeczka w górę i do następnego razu. Widzimy się z japońskimi. Już tylko cztery. Będą same japońskie boosterki. Do zobaczenia.